Dotarłeś do centrum świata rzemiosła!
O!
Tylko po co? Żeby go uratować?
Żeby... Tak.
Ocalić swoich przyjaciół?
Zgadza się.
Spóźniłeś się! Całą imagisferę ogarnęła ciemność. Teraz to już kraina zamętu, a ja rządzę nią jako Bóg koszmarów!
O! Ale i tak zawalczymy, nie? <laughs> Ta, ostateczny pojedynek. Ciekawe, jak to będzie tym razem wyglądało. Poprzednim razem chyba zrobiliśmy bez śmierci.
No, dotarłeś do końca. To teraz czas na... koniec.
No, w zasadzie to jest koniec, nie?
Wybuchowy powrót do przeszłości. Nie... O... O! Cały świat zatrzęsie się od tego posada.
Bardzo łatwo.
A!
A, tylko jedno mogę, o ty draniu.
Trzeba było mnie nie wnerwiać!
O, o fuck.
Ty
Eee, o. To jest tak specjalnie wyliczone.
nie wiesz, kiedy się poddać, co?
E, zgadza się, bo się nie podaje. Okej, to coś nowego będzie, słuchajcie.
Miękkie lądowanie!
To jest coś nowego, aczkolwiek wygląda na załoście prostego.
U.
O, dawaj to bombę! Masz.
U.
Ten poziom jest dosyć prosty. Okej, czyli to jest coś nowego? Bo jak na razie nie wygląda. No ej, nie potrafię tego unikać.
Zmiana goni zmianę!
O, o.
Nie odbierzesz mi zwycięstwa, nie pozwolę!
Dobra, chyba się nauczyłem. Ej, to jest fajny efekt. Dawaj ten zamęt.
Ale dziś ze mnie zapaleniec! Wydajesz się smutny.
Sus.
Wiem, co mogłoby cię podnieść na duchu.
Bomba?
Podobają ci się moje zmiany? Poczekaj, aż zobaczysz, co zrobię ze światem rzemiosła.
O, pa, słuchaj jak pies, dobra.
Nie! Nie!
Nie tam! Cholera. A dzięki, Vex. O, to koniec. O, no to...
Nie! Tak nie można!
Co, pokonałem cię?
To jest mój świat!
Chyba ta.
Mój!
Wow.
Haha, od samego początku wiedziałam, że ci się uda.
To tyle.
No, może nie od samego początku, ale tak czy siak wiedziałam.
Stuknąłem w mikrofon, wybaczcie.
Chodź, no to wracamy.